To, to były moje majtki, kochani.
Gacie, no.
I co? Rzucę we Floridę.
<laughs> I to jakby jest okej, nie?
Rzucę w niego. I to jakby jest okej generalnie. Czy ja się dobrze czuję w tego typu opaskach? Może nie wyglądam jakoś imponująco dobrze, ale przynajmniej mi będzie ciepło w uszy. Jak nie mam warkoczyków, to trochę dziwnie mi się chodzi w czapkach. Nie układają mi się moje włosy pod czapką. Muszę wrócić do warkoczyków, ale to do tego będziemy wracać, jak będziemy jechać do Rio. Idziemy się ubrać, bo dzisiaj nagrywam współpracę. Nie wiem, czy trochę za mocno sobie tych piegów nie zrobiłam. A poza współpracą jadę na koncert Floridy. Tego to nie było nigdy w moim bingo. Czy wyglądam, jakby mi się tutaj spodnie zaczynały? A tu taki szachmat. Let's go. Podoba mi się bardzo ten fit, jest taki basicowy. Mogłabym sobie poubierać jeszcze jakąś biżuterię, ale może zostaniemy bez dzisiaj. Jeszcze muszę jakąś kurtkę ubrać, bo jest już zimno. Jak się sprawdzam na współpracy?
Czekaj, słabe światło. Jak ty nagrywasz YouTube'a?
Tak, tak, proszę reklamować w tle.
Uważam, że Ann Ql jest bardzo dobrą influencerką do współpracy. Proszę ją bukować. Oh no, I hope I don't fall!
Jakby co, to ta babka, co Soti nagrywa. A tu...
Widziałam to ostatnio.
<laughs> Widziałaś ten komentarz?
To babka z Soti.
<laughs> A tu oto produkt. To jest produkt i tu jest produkt, kolejny produkt. Tu, a to jest moje, moje. To, to jest przeze mnie pite. A to, to nie jest produkt, to jest Julka. <laughs> Za dużo się nie przebrałam właściwie. Zostawiam tą opaskę, bo mam odciśnięte te dziury na czole i wygląda, jakby mnie podpinali do czegoś. Tak wygląda mój fitczek.
Pozdro. Ale bym cię z...
Ładnie wyglądam? Ocena?
A weź zatrzymaj kamerę. Wszystko pasuje, jakby gra tutaj, nie? Jakieś osiem na dziesięć.
A czemu osiem?
osiem na dziesięć to jest taki, wiesz, bezpieczne, bezpieczne, nie? Jakby tu nie masz w tym ficie niczego, kurde, takiego, że o Jezus Maria, nie widziałem nigdy w życiu tego i...
Kończymy, czy kończymy to p*** tego pana? Dlatego właśnie jestem z Jeffem, nie z nim.
No. Stoisz, to stój.
Jedzie ekipa. Jest nasz ulubiony kierowca.
Tak.
Zapytałam, czy podrzuci mnie do Łodzi dzisiaj na koncert.
No i tak się trafiło, nie? Akurat że też, też jedziemy wszyscy razem.
No. Jest najpiękniejsza księżniczka.
Przestań. Ja wyglądam dzisiaj mega chujowo.
A nie, powiem tak, połowa moich wolnych kolegów pyta mnie o ciebie, więc nie pierdol, że ty źle wyglądasz. Ona jest taka shy.
Anka, znaczy też jest Anka, no to dwie Anki są takie malutkie po prostu, nie? No. Więc to, to ma sens, to ma sens w tym momencie.
Dobra, koniec, już nie chcę.
To teraz czas na mnie. Wiecie, co się właśnie stało? Mieliśmy przystanek na toaletę. No i ja mam takie te majtki, co nie? Te, te. No i z jednej strony mi pękły. I nie mam żadnych na zastępstwo, także pozdro.
Bez majtek.
To co?
Majtek.
Bez majtek.
Będę bez majtek, no normalnie.
Bez majtek. No, w dżinsach bez majtek na zimnie.
Tak no. O, świetnie.
Najlepiej.
Szpachlowanko, pokaż brokat.
Haha.
Dziwne na usta.
No to jest tak, jakbyś pyłek miała taki.
Gacie no.
Ja <laughs> co?
<laughs>
Rzucę we Floridę. Rzucę w niego.
I to jakby jest okej, nie?
I to jakby jest okej generalnie, no. Bardzo bym chciała się pochwalić moimi obserwatorami. Powiedziałam, że pękły mi majty. Nawet nie powiedziałam dlaczego. Znaczy, powiedziałam, że potrzebuję majtek na zastępstwo. Nawet nie powiedziałam dlaczego.
Nikt nie zapytał nawet.
Nikt nie... Nie, no nie, akurat były pytania.
Aha.
Pytania się pojawiały.
Ale myślałem, że ona nie zapytała, czy zapytała.
<laughs> A nie, no, powiedziała, że mi weźmie.
No nie pytała czemu.
Nie, ja jej później powiedziałam.
No.
No i dziewczyna pojechała po, do Pepco <laughs> mi po majtki. Ale kochana. No i idzie też na ten koncert, więc będziemy się widzieć. <laughs> Oh, couple girls. Docenił ten błyszczyk.
Mega dobrze wygląda.
No nie, świeci się jak psu jajca i tak ma być, prawda?
Tak, tak jest.
I teraz gra jakiś D J. To my mamy jeszcze trochę czasu. Timing.
No mamy pół godziny, więc spoko.
Łe, no to bailando. I spoko, bo nawet weszliśmy bez kolejki. Jechaliśmy stosunkowo późno. To merch idziemy zobaczyć? Nie będzie pewnie tutaj nic zajętego.
Ale patrz, ten crop top taki do Brazylii.
Crop top, crop top. Gdzie masz crop top?
Tak.
A, no ale... Dlaczego, dlaczego wszystkie mercze najczęściej są czarne?
Wiem, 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 wiem.
To się nazywa kobieta anioł. Bo <laughs> dostałam majtki.
Super, super, jakbyś miał jeszcze jakąś przygodę.
Teraz mogę się nawet zesrać. Ja bym bardzo, naprawdę z całego serca chciała podziękować. Dostałam majtki, kochani.
When I say flow, you say rider flow.
Jak się podobało? Szybki update.
No zajebiście było. Mega mi się podobało.
To ocena w sumie dziesięć na dziesięć, bo miałam mood jakieś dwa na dziesięć przed. Tak szczerze to w ogóle mi się nie chciało tutaj jechać, ale mieli kontakt z fanami, zajebista impreza i w sumie nie czułam się jak, jak na koncercie, tylko na, jak na jakiejś imprezie. Flo Rida.
Jak ktoś ktokolwiek kiedyś powie, że ktoś ma lepszy kontakt z widzami niż Flo Rida, nie uwierzę.
I dokładnie to samo powiedziałam chwilę temu, no.
Nie uwierzę. Głowa do góry bardziej, bliżej, o, tak.
Mmm, Lena.
Dobra.
Ale jest tu jakieś mega dziwne światło? Mam takie wrażenie. Jesteśmy na evencie.
Dress code, dress code.
Dress code nas zaprosiły. To nie jest dzień po koncercie. Dzień po koncercie się rozchorowałam, więc jestem dzisiaj chora.
Tak, był Lewis, ale Anki nie było.
Ale strasznie chciałam tam być i niestety no...
Ale fajnie było, było fajnie.
Weź mnie nie dobijaj.
On, on ostatnio mi powiedział tak, że
Jesteśmy na evencie, kochani.
Dress cody, dress cody.
lepiej
Dress
Dress code.
jest yy, podrywać dziewczynę
cody nas zaprosiły na event dress code'owy.
Tak jest.
zajętą niż wolną. Bo wiesz, jak tak to ma jednego na przeszkodzie, a tak to wiesz, kilku.
Do nas zaprosiły. Eee, to nie jest dzień po koncercie, dzień po...
Mamy vloga na Close Friends?
Do siebie.
Vlog na Close Friends numer dwa, let's go!
Myślałem, że powiedziała szmato.
Nie. To byłoby śmieszne całkiem.
No tak.
Pogadane, pogadane.
Pogadane.
No.
I pojedzone. Patrzcie, jest jedzonko jeszcze. No i to z głodu nie umrzemy. A, ono jedzo, jedzonko, tak? Chodźcie.
Idziemy teraz?
No. Pewnie.
Dzień dobry, witam w moim mieszkaniu. Tutaj jest moje krzesło ulubione.
<laughs> Um.
Otwieraj buzię, otwieraj, otwieraj.
I lubię robić tak.
Ej, takie coś na chacie też bym chciała.
No totalnie!
Tu jest pyszne jedzonko. Jeszcze była pizza gdzieś. O, tutaj są akurat chrupki.
Nie rób tego.
Dobra, wytnę to. Nie wytnę tego.